Witajcie w kolejnym odcineczku. Jest, są to ostatnie dni gabarytków w moim ukochanym mieście Kołobrzegu. Patrzcie, widać gwiazdy na niebie, chmurki. A kurde, przejrzystość powietrza w tym mieście jest naprawdę jakaś taka dziwna. Dziwna jest, po prostu patrzcie na to. Jadąc tutaj na to osiedle tak zwane Radzikowo pięć albo osiem, kurde, przez miasto całe, sobie pomyślałem, kurde, co tu tak, takie zamglenie, co to jest, co to, paliło się coś, czy zadymienie, o co tu chodzi? No i kurde, tutaj w tym klimatycznym Kołobrzegu, pięknym mieście, ludzie palą śmieciami, byle czym, jakimś syfem, byle się tylko ogrzać kartonami, płytami meblowymi. Wiecie, że już na gabarytkach prawie mało co można znaleźć płyty meblowe? Wszystko idzie w... do pieca. Patrzcie, se chodzę tutaj, znalazłem takie coś. Drabina aluminiowa i na tą okoliczność wymyśliłem wierszyk taki, który składa się już z części już wymyślonej przez kogoś. Zaczyna się tak. Kto nie ma miedzi, ten w domu siedzi. Kto nie zbiera alu, ten nie tańczy na balu. Noworocznym oczywiście. Wiele tego alu nie nazbierałem. Do tej pory w ogóle mi się nie chciało zbierać, prawdę mówiąc, ale stwierdziłem, że przecież alu jest lekkie, można nosić po całym rejonie, łazić z tym alu, więc dobra, wezmę tę drabinę, nie ma problemu. Mam już tam w domu aluminiową ramę do roweru, więc spoczko, nie ma, nie ma problemu, sobie to prawie już tą ramę do roweru rozparcelowałem na części. Znaczy ogoliłem ze sprzętu prawie w stu procentach. Patrzcie, ile tu małych krasnali ogrodowych stoi. Każdy ma białą